Witaj. Cieszę się i dziękuję, że tu jesteś. Zapraszam Cię na krótką sesję głębokiej relaksacji dedykowaną osobom znajdującym się w podróży, na przykład samochodem jako pasażer Bolta. To świetny sposób, aby w tym czasie odprężyć ciało i umysł. Nie obawiaj się, że zaśniesz. Naszym celem jest głęboki relaks w pozycji siedzącej i uważna obserwacja otaczającej rzeczywistości. Nawet jeśli poczujesz senność, pod koniec sesji usłyszysz wyraźny dźwięk dzwonków, który pomoże Ci wrócić do pełnej świadomości i w bezpieczny sposób zakończyć dzisiejszą wspólną podróż. Za moment wyruszamy. Upewnij się, że siedzisz wygodnie z prostym kręgosłupem. I postaraj się skierować guzy kulszowe w stronę podłoża, a podstawę czaszki, miejsce, w którym kończy się szyja, a zaczyna głowa, w stronę nieba. Wykonując ten łagodny ruch przeciwstawny, poczuj, jak kolumna kręgosłupa przyjemnie się wydłuża. Oddychaj swobodnie, w swoim naturalnym rytmie. Ułóż dłonie tak, aby było Ci wygodnie i rozluźnij je. Teraz obejmij uważnością przestrzeń, w której się znajdujesz. Zauważ, co w tym momencie Cię otacza. Pozwól, aby Twój wzrok był miękki i łagodny. Uświadom sobie zapachy, które do Ciebie docierają. Dostrzeż fakturę materiału siedzenia, na którym się znajdujesz. Zaobserwuj kolory i zmieniające się widoki za oknem. Jeśli z zewnątrz docierają do Ciebie dźwięki, usłysz je. Pozwól im być. Obserwuj wszystko, co Cię otacza. Bez oceny czy krytyki. Niczego nie musisz kontrolować. Pozwól sobie na flow. Poczuj się jak podróżnik, który wyruszył w trasę odkrywać piękne i ciekawe zakątki. Nawet jeśli Twoje otoczenie jest Ci dobrze znane, wyobraź sobie, że pokonujesz dzisiejszą trasę po raz pierwszy. Być może uda Ci się dostrzec wcześniej niezauważalne szczegóły. To mogą być inni ludzie, ptaki za oknem, drzewa, rośliny, fasady budynków, krople deszczu na szybie, chmury na niebie czy promienie słońca. Cały czas oddychaj swobodnie i spróbuj odnaleźć drobne detale, które Cię przyciągną, zadziwią, a może nawet zachwycą.
Obserwuj doznania w ciele, które mogą się teraz pojawiać. Nadal siedząc z prostym kręgosłupem, przymknij oczy. Nie musisz ich całkowicie zamykać, ale możesz, jeśli tylko chcesz. Raz jeszcze uświadom sobie swoje otoczenie i poczuj subtelną granicę pomiędzy światem zewnętrznym i światem wewnętrznym. Obejmij uważnością cały Twój organizm i przenieś uwagę do wewnątrz. Uświadom sobie przyjemny ciężar ciała i zadaj w myślach pytanie: jak się teraz czuję? Przeskanuj uważnością całe Twoje ciało, od czubka głowy aż po krańce palców dłoni i palców stóp. Nie bój się wyjść na moment z głowy i dać umysłowi chwilę wytchnienia. Pozwól sobie na czucie i obserwuj nawet najsubtelniejsze doznania w ciele. Uświadom sobie, czy mimowolnie nie generujesz jakichś napięć, na przykład w okolicy żuchwy, zaciskając szczękę. Odklej język od górnego podniebienia i pozwól dolnej szczęce się rozluźnić. Zauważ, czy Twoje mięśnie twarzy są odprężone. Jak się czują barki i okolica karku? Czy nadgarstki i dłonie są zrelaksowane? Czy nieświadomie nie napinam pośladków albo mięśni nóg? Czy mogę jeszcze bardziej rozluźnić stopy? Czy mój kręgosłup nadal jest wydłużony? Pozwól, aby oddech podążał za uważnością i kieruj go do miejsc, w których czujesz jakiekolwiek napięcie. Poczuj, że oddech jest nieodłącznym towarzyszem tej podróży i postaraj się maksymalnie uspokoić go i wydłużyć. Jeśli tylko masz ochotę, z wdechem policz w myślach od 1 do 5 i z wydechem od 5 do 1 w swoim tempie, bez pośpiechu. Wdech 2, 3, 4, 5. Wydech 4, 3, 2, 1. Nie rób nic na siłę.
Cały czas oddychaj swobodnie i obserwuj, jak wdech i wydech samoistnie uspokaja się i pogłębia coraz bardziej. Postaraj się zaangażować przeponę i oddychać do brzucha. Dzięki temu nie tylko wydłużamy oddech, ale również tonizujemy układ nerwowy. Jeśli masz ochotę, podczas kilku najbliższych oddechów połóż jedną dłoń w okolicy przepony i obserwuj jej subtelny ruch. Wyobraź sobie, że wdech rozmasowuje wszelkie stresy, napięcia, a wydech uwalnia cię od nich. I poczuj się błogo i bezpiecznie. Pozostań świadoma, świadomy swojego otoczenia, a jednocześnie eksploruj podróż do wewnątrz, obserwując wszelkie doznania, które mogą się pojawiać. Wyobraź sobie, że jesteś ich obiektywnym obserwatorem. Nie oceniaj, nie porównuj, nie krytykuj. Po prostu bądź i ciesz się tą podróżą. Pozostań w tej bezpiecznej przestrzeni tak długo, na ile pozwala ci twoja dzisiejsza trasa. Oddychaj spokojnie i głęboko. Za moment usłyszysz przyjemny dźwięk dzwonków. Nasza sesja dobiega końca. Powoli, bez pośpiechu. Pozwól, aby twoje oczy delikatnie się otworzyły. Raz jeszcze uświadom sobie swoje otoczenie i poczuj, że jesteś jego nieodłączną częścią. Rozejrzyj się wokół. Odetchnij pełną piersią. Poczuj wdzięczność za możliwość odbycia tej podróży i bezpiecznego dotarcia do Twojej destynacji. Podziękuj sobie za ten czas i podziękuj Twojemu kierowcy Bolta. A ja z całego serca dziękuję Tobie za to, że mogłam Ci dzisiaj towarzyszyć. Do usłyszenia w kolejnych wspólnych podróżach.